Tę uroczystość Objawienia Pańskiego świętujemy tę prawdę, że Pan Bóg objawił się wszystkim ludziom. Uroczystość Bożego Narodzenia, Pan Bóg się objawił, przyszedł jako dziecko najpierw do Maryi, do Józefa, potem się objawił pasterzom. Objawił się w jakimś sensie Izraelowi, narodowi wybranemu. Dzisiaj to objawienie rozszerza się na wszystkich ludzi, symbolizują ich ci mędrcy i ta opowieść o ich wędrówce, która dla nas jest także taką inspiracją, zachętą, piękną medytacją, jaką święty Mateusz ułożył dla wspólnoty chrześcijańskiej, do której pisał. A pisał to do wspólnoty chrześcijan, tych, którzy uwierzyli w Jezusa, pochodzącej z Żydów, z narodu wybranego. W tej Ewangelii mamy dużo różnych odniesień do prawa żydowskiego. Mamy to słynne kazanie na górze, kiedy Jezus mówi: słyszeliście, że napisano, a ja wam powiadam. Czyli cały czas jest taki dialog z tradycją żydowską, dialog z proroctwami Starego Testamentu, dialog z kulturą. I do takiej społeczności święty Mateusz pisze swoją Ewangelię i ułożył tę medytację o mędrcach. To nie jest reportaż z miejsca akcji, jest to medytacja, w której święty Mateusz pokazuje, jak spełniają się proroctwa i zapowiedzi o przyjściu Boga blisko do wszystkich ludzi. I czytaliśmy, słyszeliśmy w pierwszym czytaniu właśnie ze Starego Testamentu, z proroctwa Izajasza, te elementy, których użył potem Mateusz, że ze wschodu, że mędrcy, z których potem święty Mateusz nie używa takiego słowa, ale nasza tradycja zrobiła z nich królów, że przyjdą do Jerozolimy, bo tam, według ówczesnego za czasów Izajasza wyobrażenia, bo tam mieszka Pan Bóg, więc wszyscy przyjdą do Boga i On się objawi wszystkim narodom, a one przyjdą i złożą dary. Tam jest właśnie mowa o, zło- o złocie i kadzidle. Mateusz jeszcze do tego dodał mirrę. Tam jest mowa o wielbłądach, więc ustawiamy wielbłądy w żłóbku. Nie mamy akurat wielbłądów, ale trzech królów postawiliśmy w naszej małej kaplicy. Więc mamy taką opowieść, która chociaż nie jest zapisem faktów, jest natchniona, jest taką głęboką medytacją, która coś nam objawia, która nas inspiruje, która jest Słowem Bożym skierowanym do nas. No i tym pierwszym jest, że Pan Bóg się objawił tak, jak obiecał. Pan Bóg przyszedł blisko. Objawienie to przyjście blisko i kogoś można z blisko, z bliska zobaczyć. Więc tak jak obiecał, że będzie blisko z ludźmi, już z wszystkimi, nie tylko z narodem wybranym, Tak spełnił swoją zapowiedź. I ci mędrcy są takim przykładem ludzi poszukujących nieustannie Boga, którzy są jakoś wewnętrznie bardzo wrażliwi na znaki, bo ich serce stworzone przez Pana Boga, pomimo tego, że na świecie także są wpływy ciemności i grzechu, który gdzieś w historii człowieka się zadział, to nadal serce człowieka pragnie głęboko Boga. Szuka głęboko Boga. I mędrcy są dla nas taką zachętą, by, by odkopać w sobie, odkryć na nowo albo jakoś pogłębić to nasze głębokie pragnienie samego Boga, spotkania z Nim, zobaczenia Go. Dzisiaj mamy takie trochę czasy, kiedy już jakby wielu ludziom nie zależy, nie szukają, są tak jakoś zmęczeni, otępieni sposobem życia naszego świata, otępieni natłokiem bodźców i informacji, że nie szukają, że jakoś nie ma w nich głębszych pragnień. One, znaczy nie ma, że oni nie mają kontaktu. Tak musielibyśmy poprawić nasze mówienie. No właśnie, my tak czasami mówimy, że już nie mają. Nie mają kontaktu z tą głębią Boga, który w nich mieszka, bo jest to przygłuszone przez współczesny sposób życia. Mędrcy są dla nas przykładem tego, że mają kontakt z tą wewnętrznym pragnieniem i się rozglądają, gdzie ten Pan Bóg może być. I widzą go na przykład w znakach przyrody. Gwiazda jest takim znakiem, który dla nich jest znakiem Boga samego. Znakiem Boga, który świeci, czyli jakoś się objawia. W jakimś sensie jest znakiem tej tajemnicy Boga. Można by powiedzieć, nawet jest znakiem Boga Ojca. W Nowym Testamencie mamy takie piękne sformułowanie w liście świętego Jakuba. To jest w Nowym Testamencie jeden z listów, które tam mamy. I święty Jakub mówi, że Bóg jest Ojcem świateł. To chodzi, że jest Ojcem gwiazd. W nawiązaniu do pierwszego rozdziału Pisma Świętego, gdzie Pan Bóg stworzył gwiazdy, a Jakub go nazywa nie stworzycielem, ale Ojcem świateł, czyli gwiazd. I gdzieś ci nasi mędrcy dzisiejsi mają tę wewnętrzną wrażliwość, że odkrywają w gwiazdach Stwórcę, tego, który jest jeszcze wcześniej z tą tajemnicą, od której wszystko pochodzi. I idą za tą gwiazdą, która ich jakoś pociąga. I wyruszają w taką wędrówkę, by zbliżyć się do Boga, bo ta gwiazda im mówi, że Pan Bóg też się do nich zbliża. I według swoich wyobrażeń, według swojej wrażliwości, według swojej wiedzy poszukują Boga.
Oni mają taką wewnętrzną wrażliwość, Mateusz ich tutaj nazywa, no po polsku przetłumaczyliśmy jako mędrcy, ale dosłownie tam jest magowie, byśmy pewnie powiedzieli, że czarodzieje, albo że nawet czarnoksiężnicy. To jest znowu nawiązanie do tego, że pewien taki czarnoksiężnik w Starym Testamencie, dzisiaj nie słyszeliśmy tej opowieści, ona jest w Księdze Liczb, wypowiedział proroctwo. Miał przeklinać, czyli był czarnoksiężnikiem, miał przekląć Izrael na polecenie króla pewnego narodu, który walczył z Izraelitami. Mówi, przeklij mi ten naród, bo nie idzie mi ta wojna tak po ludzku, to może jakoś tak duchowo im zaszkodzisz. A on mówi, będę mówił to, co mi każe Pan Bóg. Był takim, też miał wrażliwość i kontakt z tą tajemnicą całego życia. I Pan Bóg powiedział, ale to jest mój naród umiłowany, to go pobłogosław. I on w zaskakujący sposób dla tego wrogiego dla Izraela króla wypowiedział błogosławieństwo i mówi, widzę, jak gwiazda wschodzi z Jakuba. Więc to święty Mateusz też wplótł tę, to proroctwo w swoją opowieść. I ci mędrcy mają taką wewnętrzną wrażliwość, tak ludzi jakoś wrażliwych wewnętrznie czy duchowo, idą za gwiazdą. Ale jakoś w tej swojej wędrówce szukają także według swoich wyobrażeń i idą najpierw do Jerozolimy, bo tak rozumieją, że jeżeli to jest gwiazda zapowiadająca dla nich króla, to też było jedno, jedno z tych wyobrażeń, bo oni mówią, gdzie jest nowonarodzony król żydowski, no to król pewnie jest w stolicy. Król będzie w jakimś centrum ówczesnego świata. Król będzie tam, gdzie jest świątynia Boga w Jerozolimie. Król będzie tam, gdzie jest jakiś inny lokalny władca. Więc idą do Jerozolimy. To też jest spełnienie przede wszystkim tych proroctw, które słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że do Jerozolimy się udadzą wszystkie narody i wszyscy królowie i przyniosą dary. Ale się okazuje, że w Jerozolimie nie spotykają Boga. To jest ciekawe, bo święty Mateusz oczywiście wplótł ten sposób myślenia w całą opowieść Ewangelii, która mówi, że Bóg mieszkał w Jerozolimie, Bóg mieszkał w świątyni, ale teraz przyszedł w nowy sposób, bo jest jeszcze bliżej. W świątyni do tego miejsca najbardziej świętego dostęp mieli tylko nieliczni, więc tak naprawdę przeciętny człowiek był gdzieś daleko jeszcze od tej tajemnicy. Nawet jeśli podszedł do świątyni, to mógł do, tylko do pewnego stopnia zbliżyć się do Boga. A Pan Bóg przychodzi w Jezusie, więc przychodzi jeszcze bliżej i mówi, ten mój sposób bycia we świątyni był przygotowaniem do jeszcze większej bliskości. Więc mędrcy w Jerozolimie nie spotykają Boga. Nie spotykają Go w centrum wszechświata, nie spotykają Go w stolicy, nie spotykają Go już w świątyni. To jest oczywiście przesłanie Ewangelii, że Jezus jest nową świątynią.
Na dodatek jeszcze prze, przestraszyli Heroda, przestraszyli całą Jerozolimę. Tu słyszymy, że cała Jerozolima się przestraszyła tego. Pomyślała bardzo po ludzku, politycznie, według ludzkich gier, mo- sił, mocy, przemocy, rządzenia, władzy. Ale jedną rzecz dobrą, którą robi Herod, mówi, że popatrzcie, jak mówią pisma. Więc mędrcy, którzy są z innej tradycji, dowiadują się, że są jeszcze pisma, które przepowiadają Boga, przepowiadają króla, przepowiadają Mesjasza. I my także sięgamy po Pismo Święte i ono jest dla nas obecnością Boga. Ale jest także pośrednikiem, który prowadzi przez medytację Słowa, przez czytanie o Bogu do tego, do czego mędrcy dochodzą, kiedy idą dalej. Słyszą, co jest napisane w Piśmie Świętym i idą, żeby się spotkać z tym, o którym mówi Pismo. To Pismo było ważne, bez tego nie wiedzieliby, że mają iść dalej do Betlejem. Więc potrzebujemy modlić się słowami Pisma Świętego, żeby wiedzieć, gdzie iść dalej, gdzie Bóg się w jakiś nowy sposób dla nas objawia, a w jakie sposoby Jego objawiania już się kończą dla nas, dla Kościoła czy dla świata. I oni idą do Betlejem i tam spotykają tego, o którym mówi Boże Słowo i o którym mówiło im ich przeczucie, ten ich kontakt z przyrodą, z tajemnicą wszystkiego, co istnieje. I to spotkanie jest bardzo pięknie opisane przez świętego Mateusza. Można by powiedzieć, że najpierw ci mędrcy, królowie dostali prezent w postaci Jezusa. Zostali najpierw obdarowani tą bliskością, bo oni mogli podejść, mogli zobaczyć, a ponieważ ich serce przeczuwało, przekonali się, że o, tu jest Pan Bóg. Nie w centrum, ale jak mówi papież Franciszek, tylko na peryferiach. Tak? To jest jego przesłanie, że, że, że to, co gdzieś centralne, najbardziej błyskotliwe, najbardziej hałaśliwe, tam nie ma Boga. Bóg jest często ukryty w prostocie i w ubóstwie. I takiego Boga spotykają ci władcy, ci królowie, no takich tradycja przedstawia, czy, czy ci mędrcy. Poza tym całym przepychem dworu Heroda. I tam mogą podejść blisko, i tam są obdarowani tą obecnością, która promieniuje od Jezusa. Obecnością, bo Jezus jest też Ojciec, jest ta tajemnica niewidzialna wszystkiego, co istnieje, stała się widzialna w dziecku, w Jezusie, w człowieku. I można go dotknąć, wziąć na ręce. Oni są obdarowani tym spotkaniem. Otrzymali taki prezent. A więc tak dla nas, dla każdego, kto czyta Ewangelię, dla tej wspólnoty, dla której pisał Mateusz i właśnie dla nas, to wszystko, te nasze przeczucia, nasze natchnienia, pragnienie, poszukiwanie Boga ma nas doprowadzić także poprzez medytację Bożego Słowa do żywego spotkania.
I wtedy serce napełnione tym spotkaniem z Bogiem, tą bliskością Boga, odpowiada obdarowaniem także, zrobieniem czegoś dla Pana Boga. Oni najpierw oddają pokłon, uznają Boży majestat, właśnie tę nieskończoność, która chociaż wyrażona w tym dziecku, jak to pięknie nasze kolędy śpiewają, że to, co nieskończone, stało się widzialne w tym, co skończone. Potem po tym oddaniu adoracji, hołdu dają dary. Złoto właśnie w uznaniu majestatu Boga Jezusa jako, jako króla, czy bardziej pasterza. Dają kadzidło, które jest takim wyrazem ich wewnętrznej modlitwy. Tak? Wiele miejsc w Piśmie Świętym mówi, że Panie Boże, niech moja modlitwa wzniesie się do Ciebie jak kadzidło w świątyni. I dają też mirrę, o tym nie mówiły proroctwa. Najczęściej kojarzymy, że mirra była takim środkiem przeciwbólowym, no i że dodano ją do octu i podano Jezusowi, kiedy cierpiał na krzyżu. Ale mirra jest takim balsamem, który też ma piękny zapach i była używana jako kosmetyk i w Piśmie Świętym jest opisana w pieśni nad pieśniami, czyli w tej takiej poezji miłosnej między oblubieńcem i oblubienicą, a więc oni dają Jezusowi swoją miłość. Uznają w nim oblubieńca dla całego świata, dla człowieczeństwa, który zjednoczył się jak oblubieniec z oblubienicą w jedności miłosnej. Więc mirra jest także takim znakiem, że to było spotkanie z miłością, bliskością Boga w Jezusie, z miłością i oni odpowiadają miłością do Jezusa. Znakiem zewnętrznym jest ta, ta mirra, ten piękny balsam. I oni potem idą dalej. Ta droga się nie kończy na Jezusie. Jezus przyszedł, aby nas, nas doprowadzić do Ojca, aby nam objawić Ojca, aby nam objawić tą ostateczną rzeczywistość. Więc oni idą dalej i już nie przez Jerozolimę, tak? Inną drogą ruszają dalej. Są dalej wrażliwi na ten świat duchowy, wewnętrzny, więc dostają wskazówkę we śnie. Są otwarci na Boże natchnienia, akurat dostają ją we śnie i ruszają dalej, bo droga wiedzie dalej. Są dalej pielgrzymami, którzy dalej idą za Bogiem, ale z ogromną radością. Będą pewnie opowiadać, możemy sobie wyobrażać, ta historia i tak jest pewną opowieścią, tak, że ta ich radość dawała ludziom do myślenia, pytali, z czego tak się radujecie i o tym często potem mówią apostołowie w różnych listach. Chodźcie, radujcie się i niech ludzie was pytają, dlaczego się radujecie. Żebyście zdali sprawę z nadziei, która w was jest. Takie znajdujemy słowa w Nowym Testamencie. Więc prośmy Pana Boga, żebyśmy dali się zainspirować po raz kolejny tą, tą piękną opowieścią natchnioną o tych, którzy szukają Boga, Którzy zostawiają stare sposoby, w których Pan Bóg już się nie objawiał, z wdzięcznością, tak? Pan Bóg mówi, to już wystarczy, przychodzę w jeszcze bliższy do Ciebie sposób. Prośmy, żebyśmy byli wrażliwi na nasz świat wewnętrzny, te głębokie pragnienia, żebyśmy mieli z nimi kontakt w modlitwie, w rozważaniu Słowa Bożego, w jakimś takim nastrojeniu na Boże prowadzenie, Boże natchnienia i byśmy byli takimi pielgrzymami. Mówiliśmy w rekolekcjach adwentowych, że mamy być pielgrzymami nadziei. Dzisiaj ci mędrcy pielgrzymują ciągle do światła. Mówimy o naszych zmarłych, że przeszli do domu Ojca, my też zmierzamy do domu Ojca, do Ojca świateł. Prośmy, abyśmy wytrwale podążali do Ojca i żeby Jezus był naszym przewodnikiem już teraz, żeby był naszym nauczycielem, mistrzem, ale by nas doprowadził do tej ostatecznej miłości, ostatecznego światła. Amen.